Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję organizatorom za możliwość wygłoszenia dla Państwa tutaj referatu, który jest częścią projektu realizowanego na rzecz Miasta Stołecznego Warszawy, tak jak pani profesor zauważyła, przez dość szerokie grono współautorów. No, ze względu jakby na obszar różnych dyscyplin medycznych, które w ramach tego projektu są poruszane, no, to zespół jest również bardzo rozbudowany. Także ja reprezentuję oczywiście zespół, koordynuję także współpracę między uczelnią a miastem, bo jest to przykład projektu, który jest realizowany w ścisłej współpracy właśnie między ośrodkiem akademickim a Urzędem Miasta Stołecznego Warszawy. Początkiem naszej współpracy było dołączenie Warszawy już ponad 2 lata temu do takiej światowej grupy Partnerstwa na Rzecz Zdrowych Miast. Jest to ponad 70 miast na świecie, które wspólnie działają nad wypracowaniem pewnych rozwiązań poprawiających sytuację zdrowotną mieszkańców miast, głównie w obszarze tak zwanej zachorowalności na choroby niezakaźne. Ta współpraca jest o tyle istotna, że jest także platformą wymiany różnych doświadczeń. Mimo że miasta, jak Państwo widzicie tutaj mapę, to są miasta z wielu regionów świata o bardzo różnych problemach, systemach politycznych, ekonomicznym statusie, to wiele z tych możliwości wspólnej wymiany doświadczeń jest bardzo inspirująca. Dlaczego Miasto Stołeczne Warszawa w ogóle zdecydowało się na dołączenie do tego partnerstwa? No pewnie też dlatego, że jest to dość prestiżowe grono miast, ale także dlatego, że Biuro Strategii i Analiz Miasta Stołecznego Warszawy chce dostarczać takich analiz, które będą wspierać decyzje podejmowane właśnie na poziomie miasta w zakresie zdrowia publicznego, między innymi działaniami bardziej punktowymi, bardziej przemyślanymi, które będą opierać się bardziej na zasadzie evidence-based, a nie na zasadzie tylko pewnej intuicji i pewnych założeń, które mogą mieć charakter ogólny, ale nie mieć poparcia, że tak powiem, w konkretnych danych. Bazą do tego projektu było także stworzenie modelu oceny stanu zdrowia mieszkańców Warszawy, który bardzo mocno jest, jakby wynika z analizy właśnie WHO-skich koncepcji determinantów zdrowia, które także już dzisiaj w naszym panelu były pokazane. Czyli mamy wiele determinantów, które decydują o tym, jaki jest status zdrowotny populacji Warszawy. Natomiast Ja dzisiaj Państwu pokażę, jest to też faza pilotażowa naszego projektu, skoncentruję się na danych dostarczanych przez NFZ dla wybranych świadczeń klasyfikowanych według kodów ICD-10, czyli będę mówił o tak naprawdę analizie świadczeń udzielonych na rzecz mieszkańców Warszawy. Te dane, żeby one były bardzo użyteczne, nie tylko dla Biura Strategii Analiz czy ludzi, którzy zajmują się analizą danych, ale też dla osób, które może mniej są obeznane w analizowaniu na przykład tabel czy jakichś złożonych danych w różnych raportach. Zdecydowaliśmy z miastem stworzyć interaktywny dashboard, który byłby zasilany danymi, no może nie w czasie rzeczywistym, ale co najmniej co kwartał lub pół roku byłby zasilany nowymi danymi pochodzącymi właśnie z zasobów NFZ-u, po to, żeby mieć tą bliższą perspektywę analityczną, inną niż tylko taką odległą kilku lat wstecz, kiedy to oczywiście sytuacja no, mogła być inna niż jest aktualnie. A więc dane, którymi zdecydowaliśmy się posłużyć, są dane dotyczące świadczeń zdrowotnych. Dotyczą one diagnoz, tak zwanej głównej diagnozy, która została postawiona pacjentowi. Pacjent jest zidentyfikowany po miejscu zamieszkania jako mieszkaniec Warszawy, co było dość dużym wyzwaniem, no bo jak Państwo wiecie, Warszawa jest takim miejscem, gdzie tutaj, prawda, bardzo duża liczba ludności też przemieszcza się, niekoniecznie mieszka na stałe, także korzystając z usług no, dość rozbudowanej bazy klinicznej, wysokospecjalistycznej w mieście, no ale de facto nie są mieszkańcami tego miasta, tylko no, korzystają z tych usług, przyjeżdżając czasem nawet z bardzo odległych miejsc w Polsce, żeby korzystać z tej wysokiej specjalistyki. Dodatkowo ważnym dla nas elementem tych danych było to, żeby te dane były przypisane do płci, wieku, a także z punktu widzenia miasta, także dzielnicy zamieszkania pacjenta, po to właśnie, żeby móc realizować strategiczne działania na poziomie nie całego miasta, ale także wybranych dzielnic, no, które różnią się chociażby no, strukturą demograficzną. Mamy młodsze i starsze dzielnice w mieście. Ma to oczywiście swoje znaczenie, jeżeli chodzi o to, na przykład jaka chorobowość czy jaki rodzaj chorób może w danym obszarze występować.
Kilka takich faktów o tych danych, o tym datasecie, który został użyty do tego pilotażowego dashboardu. On obejmuje 10 lat, 2013-2023, prawie milion świadczeń według kodów ICD-10 otrzymaliśmy dzięki uprzejmości NFZ-u i mamy tutaj wymienione choroby niezakaźne, które były brane pod uwagę w ramach tej analizy, czyli oczywiście choroby nowotworowe, ale także choroby układu krążenia, układu oddechowego, cukrzyca, otyłość, ciąża, poród i połóg, mimo że to nie jest choroba, to bardzo istotny aspekt świadczeń zdrowotnych, zaburzenia psychiczne, zaburzenia zachowań, również zaburzenia stanu odżywiania. Mamy możliwość zakładania filtrów na dashboard, takie jak płeć, dzielnica, lata, no i oczywiście według kategorii chorób mamy też kartogramy, wykresy słupkowe, które wizualizują te dane właśnie po to, żeby były one bardziej przyjazne z punktu widzenia użytkownika, który no nie zawsze, tak jak wspomniałem, jest biegły może w analizie danych. Tu mają Państwo tą pilotażową wersję tego dashboardu. Jak Państwo widzicie, mamy tutaj część, w której można filtrować dzielnice, można filtrować grupy chorób. Nie tylko grupy chorób, ale także można je rozwijać. Także na przykład w przypadku chorób nowotworowych możemy bardziej dokładnie zobaczyć, jak wygląda sytuacja na przykład z nowotworem płuc czy z nowotworem jelita grubego. Mamy też tą strukturę według płci, wieku, no i mapę, która również ma dane standaryzowane na liczbę mieszkańców w danym roku. Ponieważ te jednostki chorobowe, jak Państwo widzicie, one są takimi właściwie wskaźnikowymi, mówiącymi o tym, jakie są główne problemy zdrowotne, nie tylko w Warszawie, ale tak generalnie w większości miejsc na świecie, czy też dużych miast, zdecydowaliśmy się stworzyć też takie podsumowanie tej dość dużej liczby danych, a także zaproponować pewne priorytety w zakresie działań dotyczących poszczególnych obszarów zdrowotnych. Mamy takie trzy priorytety, które wraz z miastem żeśmy zdecydowali się nadać. Oczywiście kolor zielony, gdzie sytuacja jest w miarę stabilna, gdzie możemy planować bardziej długoterminowo, nie wymaga to jakby natychmiastowych działań. Kolor żółty, bardziej ostrzegawczy, no i oczywiście kolor zielony, czerwony, przepraszam, bardzo wysoki priorytet, gdzie miasto powinno podjąć natychmiastowe działania w ramach oczywiście swoich kompetencji i możliwości pozyskiwania pieniędzy, na przykład na programy profilaktyki zdrowotnej. Jak Państwo widzicie, w przypadku Na przykład udarów mózgu czy chorób układu krążenia mamy kolor zielony, co nie oznacza, że nie ma tam żadnych zidentyfikowanych trendów czy też problemów. Na pewno w przypadku chorób układu krążenia widzimy wzrost liczby przypadków astmy, w szczególności po okresie pandemii. Ja przypomnę, mamy dane do 2023 włącznie. Astma jest głównie diagnozowana w młodszych latach życia. Dominuje tutaj grupa chłopców, mniej dziewczynek. I także tam, gdzie dzielnice są młodsze, jak na przykład Białołęka w Warszawie, na pewno więcej identyfikujemy tego rodzaju przypadków. Choroby układu krążenia, żółty kolor, oczywiście wzrost problemów, jeżeli chodzi o nadciśnienie tętnicze i choroba niedokrwienna, to są dwie choroby dominujące i one dotykają, tutaj zidentyfikowaliśmy grupę młodych mężczyzn oraz seniorzy 60+, no co jest oczywiście jasne pod kątem starzejącej się grupy. Ale mamy także obszary czerwone, w szczególności dotyczy to problemów chorób psychicznych, takich jak zaburzeń nastroju czy zaburzeń lękowych, także zaburzeń odżywiania, gdzie mamy bardzo duży wzrost liczby diagnoz. Widzimy coraz większe zapotrzebowanie mieszkańców Warszawy na świadczenia zdrowotne dotyczące zdrowia psychicznego. Natomiast jest problem oczywiście z bazą, z liczbą specjalistów, szczególnie w psychiatrii dziecięcej, gdyż coraz więcej tego typu zaburzeń identyfikowanych jest wśród młodzieży, ale także młodych dorosłych, gdzie wyraźnie mamy wzrost tych świadczeń. No i choroby metaboliczne, myślę, też nie jest to zaskoczenie. Trzykrotny wzrost otyłości, szczególnie w grupie między 30 a 49 rokiem życia i rośnie również liczba diagnozowanej cukrzycy typu drugiego, 60%, mówię tu o okresie 10 lat, które jest objęte tą analizą. Choroby nowotworowe są nieco bardziej złożone, jeżeli chodzi o tą strukturę. Rak płuc na przykład u mężczyzn ma tendencję spadkową, to nas bardzo cieszy, ale na przykład w przypadku kobiet widzimy raczej stabilizację, a nawet w niektórych obszarach nawet wzrost liczby przypadków tego nowotworu. Podobnie rak jelita grubego zaczyna dominować w grupie 55+, a to, co widzimy w danych dotyczących tak zwanego udziału w badaniach przesiewowych, napawają nas ogromnym niepokojem, gdyż zgłaszalność Polaków na te badania przesiewowe jest bardzo, bardzo niska. No a wiemy, że te badania przesiewowe w kierunku wybranych chorób nowotworowych pozwalają lepiej chronić, prawda, unikać tych zdarzeń nowotworowych w przyszłości.
Dla przykładu chciałem Państwu pokazać ten problem chorób psychicznych, dlaczego one tak mocno się tutaj wybijają. Mamy dwa takie kody, epizody depresyjne. Tutaj Państwo widzicie porównanie 13-23, gdzie widzimy, no tutaj liczba tych świadczeń jest wyraźnie wyższa, a w przypadku zaburzeń nawracających mamy zdecydowanie tutaj rosnącą grupę tych tak zwanych młodzieży oraz młodych dorosłych. Jest oczywiście wiele różnych prób wyjaśnień, także oczywiście okres COVID-u, ale także zmiany związane z używaniem mediów społecznościowych, izolacji społecznej, no i wielu innych zjawisk, które wielu specjalistów z różnych dziedzin, czy socjologii, czy medycyny, psychologii dostrzega, że ten problem będzie raczej narastał. No jest to na pewno bardzo duże wyzwanie i dla miasta, jakim jest Warszawa, ale także jest to problem oczywiście ogólnopolski. Podsumowanie, jak Państwo wiecie, no, te trendy są dość jasne, ale muszę zaznaczyć na końcu ograniczenia tych danych, że są to dane o świadczeniach zdrowotnych. Nie chciałbym, żebyście Państwo przypisywali definicję epidemiologiczną zachorowalności do tych danych, no bo one nie są tożsame i są to oczywiście dane wyłącznie z publicznych form opieki, natomiast planujemy kontynuację jeszcze z dołożeniem danych z prywatnego sektora, gdyż no tu w Warszawie jest on dość istotnym świadczeniodawcą. Problemem jest również czasami tajemnica statystyczna przy szczególnie dużej granulacji danych. No niestety tutaj NFZ zaślepia nam i nie mamy bardzo dokładnych danych dla niektórych rzadszych zdarzeń w mniej reprezentatywnych grupach mieszkańców Warszawy. To tyle w bardzo dużym telegraficznym skrócie, ale mam nadzieję, że zmieściłem się w planowanym czasie.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, i mam nadzieję, że ten projekt jest kontynuowany, czyli będziemy dyskutować o kondycji zdrowotnej Polaków w ogóle i nie tylko mieszkańców Warszawy, to kolejne wyniki będą mogły być prezentowane.
Absolutnie. Tak jest, oczywiście to jest faza pilotażowa, testujemy i współpracę międzyinstytucjonalną, i charakter danych, który możemy pozyskać, ich jakość oczywiście jest też różna, także projekt jest bardzo rozwojowy.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.